Dzisiaj temat bardzo aktualny, dotyczący zupełnie bieżących spraw, ale wyjdę od pewnej refleksji. Przedstawiciele politycznego ruchu homoseksualnego nieustannie epatują w mediach społecznościowych tym, w jaki sposób są prześladowani w Polsce albo rzekomo prześladowani. Przedstawiają nieustannie jakieś sytuacje, w których mogą siebie obrazować jako ofiary społeczeństwa. Często są to sytuacje, że nie wiem, doznają jakiegoś ataku ze strony, nie wiem, kibica, jakiegoś nagrzanego karka. Tak, i to jest pretekst do tego, żeby budować pewną taką narrację powszechnej, powiedzmy, nietolerancji, jaka by miała być w Polsce, takiej tolerancji opartej na agresji, nietolerancji opartej na emocjach, tak? Po to, by pokazywać, że argumenty przeciwko postulatom politycznego ruchu homoseksualnego nie są racjonalne, nie mają racjonalnego charakteru. To jest jakby bardzo wygodne, tak? W ten sposób pozycjonować się jako ofiarę i jednocześnie mieć usprawiedliwienie dla pewnej własnej agresji wobec reszty społeczeństwa, no i pokazywać, sklejać, dokonywać takiej tożsamościowej sklejki, że jedynym rozwiązaniem na ten problem braku tolerancji jest wprowadzenie postulatów politycznego ruchu homoseksualnego, tych politycznych postulatów dotyczących, nie wiem, związków partnerskich, małżeństw, równości małżeńskiej, tak, adopcji dzieci, to wszystkich tych też tych różnych postulatów, które mamy w warszawskiej karcie LGBT. To jest bardzo ciekawe, które naginają, jakby to powiedzieć, relacje rynkowe, gospodarcze w taki sposób, by uprzywilejowały osoby utożsamiające się z politycznym ruchem homoseksualnym, ale niekoniecznie będące samymi homoseksualistami, bo to też jest jakby ten jeden z ważnych elementów narracji, że ruch polityczny, homoseksualny ruch polityczny tak samo uzurpuje sobie to prawo do reprezentowania wszystkich osób homoseksualnych, jak feministki chciałyby reprezentować wszystkie kobiety. To jest mniej więcej ta relacja. Niewiele się mówi natomiast o tym, że mamy do czynienia także z przypadkami, nazwijmy to, agresji, tak, dyskryminacji ze strony osób, środowisk LGBT i przyjaciół, tak, czy i sojuszników. Właśnie mieliśmy dwa takie ciekawe przypadki, które podały media. Jeden, można powiedzieć, że jest łagodniejszy, ale bardziej bezpośredni, to znaczy w jednej z burgerowni warszawskich odmówiono obsłużenia małżeństwu Francuzom, którzy Mieli wklejone gdzieś tutaj w ubrania znaczki pro-life. Chyba chodziło o te wizerunki dziecka z napisem ratuj mnie, tak? Właśnie wracali to było w niedzielę, wracali z Marszu Życia, który się w Warszawie odbył i w tej restauracyjce przepytano ich, czy są Państwo członkami organizacji pro-life? Nie, ale wróciliśmy z Marszu Życia. W takim razie nie będą Państwo obsłużeni. To jest jakby ewidentny, tak, przykład tego, w jaki sposób chcą działać środowiska politycznego ruchu homoseksualnego. Co ciekawe, bardzo szybko zostało wydane oświadczenie z przeprosinami. Można to wszystko sobie znaleźć w internecie. No bo myślę, że zarząd tak, tej małej sieci, bo to jest w sumie sieć, można powiedzieć, restauracji, kawiarni, barów, dobrze wiedział, że takie zachowanie będzie można powiedzieć, rozegrać prawnie przeciwko nim. To jest jakby ewidentne. Tu pojawiły się takie komentarze, że no ale przecież w sprawie drukarza, no tak, katolicy i prawica bronili go. Chodziło o tego drukarza, który w Łodzi nie chciał wydrukować baneru czy roll-upa zawierającego jakiś tam logotyp politycznego ruchu homoseksualnego, tęczowy. I oto była długotrwała batalia sądowa. Jak zawsze przeciwko obywatelowi stanął Rzecznik Praw Obywatelskich Adam Bodnar. Za obywatelem stanął ostatecznie Minister Sprawiedliwości, a także Instytut Ordo Iuris. No tylko że tu mamy inną sytuację. Tutaj przedmiotem tej transakcji, do której miałoby dojść, była ta kanapka, tak? A nie jakieś elementy, a nie na przykład kanapka z logiem, prawda, <laughs> Fundacji Pro Prawo do Życia. Także mamy tu zupełnie inną sytuację, tak? Można powiedzieć, że ta restauracja, której nazwę łatwo znajdziecie, jest tylko dla gay friendly, prawda? To jest jakby ten rodzaj segregacji, tak, i wykluczenia, a nie chodzi o przedmiot usługi, który miałby być w jakiś sposób dla tej restauracji problematyczny. Także tu mamy taki jeden przykład, drugi przykład, no jest to taki rodzaj poczucia bezkarności, tak, jednak w tych środowiskach. I drugi przykład jest ciekawszy, też imiona i nazwiska, wszystko sobie możecie znaleźć w internecie. Dwie Studentki na Akademii Medycznej w Poznaniu sobie żartowały o tym, w jaki sposób będą uprzykrzały, szkolące się na położne, rozmawiały sobie na Facebooku, w jaki sposób będą uprzykrzały życie ludziom związanym z ruchem pro-life, jeśli trafią w ich ręce na oddziale położnictwa. Zresztą ciekawe, czy miałoby dotyczyć tylko działaczy, czy może też rodzin wielodzietnych, a może tych, których dałoby się zidentyfikować na przykład jako katolicy czy prawicowcy, tak? Czy te kobiety, które trafiłyby w ich ręce, rzeczywiście poddawane byłyby takim, no, swego rodzaju jednak torturom, tak? Jakie te dwie panie sobie na Facebooku planowały. Gdyby nie akcja ludzi, też dziennikarzy z Radia Poznań, też z tego co wiem, Ordo Iuris też sprawę dyscyplinarną wobec tych studentek monitoruje. Oczywiście znów wszystko rozeszło by się po kościach, bo można powiedzieć, że właśnie polskie państwo jest bardzo, ale to bardzo łagodne dla tych lewicowców, którzy sobie w imię swoich idei chcą łamać prawo. I mamy tego przykład, mieliśmy tego przykład wielokrotnie, że doszło do pewnego rodzaju złego wychowania, tak, obywateli o poglądach skrajnie lewicowych, czego przykłady mamy bardzo często w czasie marszów, tak zwanych marszów równości, kiedy dochodzi do różnych sytuacji złamania prawa, jak na przykład obraza uczuć religijnych, policja nie reaguje, podczas gdy powinna organizatorów takich wydarzeń przywołać do siebie i zażądać usunięcia stanu złamania prawa. Jeżeli taka sytuacja nie byłaby respektowana, takie oczekiwanie, marsze po prostu powinny być rozwiązywane, tak? Gdy tymczasem policja często nie reaguje, to budzi agresję ludzi, którzy, czy sprzeciw po prostu ludzi, którzy są obserwatorami, tak, takich wydarzeń. A brak reakcji na łamanie prawa budzi często oczywiście przesadną reakcję ludzi z zewnątrz, którzy nie znają prawa albo którzy mają problemy z jakimiś tam hamulcami, tak, <laughs> społecznymi i ze zdolnością do jakby samokontroli. Więc można powiedzieć, że samo państwo wytwarza sytuacje konfliktowe które po prostu jakby eskalują przemoc. Ale tak jak wiemy, że prawa strona, nazwijmy to sobie tak umownie, społeczeństwa, jest zdyscyplinowana, dlatego że była dyscyplinowana nieustannie przez państwo, czy to w Warszawie w przypadku Marszów Niepodległości, czy właśnie w przypadku różnych kontrakcji, na przykład organizowanych wobec marszów politycznego ruchu homoseksualnego. Prawa strona jest zdyscyplinowana, uważa na siebie, tak, co mówi, co robi i zasadniczo nie mamy do czynienia z tego typu ekscesami jak te dwa ostatnie. Tak lewa strona czuje się bezkarna, widzi, że wystarczy zastraszyć policję i ona nie będzie reagowała. Nawet widzieliśmy, jak łagodnie policja zachowywała się wobec sytuacji aresztowania Michała Esz, zwanego Margot. Po prostu policja wie, że media będą przeciwko niej. Weźmy sobie dla porównania takie kraje, które zawsze są stawiane gdzieś na wzór, na przykład we Francji, tak? W czasie protestów żółtych kamizelek bodajże ponad 100 osób poniosło śmierć w czasie tych demonstracji. Czy to było w mediach podnoszone jako upadek demokracji albo dyskryminacja? Tak? Znaczy, że państwo wykonywało swoje zadania w sposób, jaki prawo przewidziało. I oczywiście, że były dyskusje na ten temat, ale wyobraźmy sobie, co działoby się w Polsce, gdyby w sytuacji jakichś zamieszek doszło do ofiar śmiertelnych. To byłby jakiś dramat. Więc można powiedzieć, że tym najważniejszym problemem w tej chwili, jeśli chodzi o przemoc ze strony politycznego ruchu homoseksualnego i agresję, jaką oni promują, jest bezradność i niechęć do działania ze strony polskiego państwa, które po prostu chowa się, tak? Obawia się tych działaczy, obawia się tych bojówkarzy. I co byśmy nie powiedzieli o polityce i o sposobie działania ministra sprawiedliwości, to jednak trzeba powiedzieć, że starał się on przełamać tę bezradność, tak? Zobaczymy, jak będzie teraz, kiedy idzie rekonstrukcja rządu. Zresztą chciałbym o tym nakręcić osobny odcinek. Tyle w tej relacji dwóch przypadków dyskryminacji osób o poglądach katolickich, prawicowych na naszych ulicach. Dwóch nieprzypadkowych akcjach, dlatego że jeszcze dodajmy, że dwie studentki z Poznania są działaczkami lewicy, jedna z nich nawet startowała w wyborach parlamentarnych jako rekomendowana przez Wiosnę Roberta Biedronia. Oczywiście lewica się odcięła od tej osoby w tej chwili, ale jakie to ma znaczenie, skoro ta pani, jedna z tych pań prezentuje się jako aktywistka, tak, feministyczna, także wydaje się, że to jest tylko teraz udawanie, że nie bierze się, że nie trzeba brać odpowiedzialności za to, w jaki sposób się postępuje. Polskiemu państwu można by zaś tylko poradzić, by naprawdę egzekwowało swoje prawo. No i tyle.